Siedzi mężczyzna w ciszy. Zegar tyka, ale on już nie czuje czasu. Patrzy na telefon, żadnej wiadomości. Spogląda w lustro i widzi twarz, której świat zdaje się już nie dostrzegać. Pracuje, dotrzymuje obietnic, robi to, co słuszne, ale coś w nim zgasło. Nie dlatego, że stracił wartość, ale dlatego, że nikt już nie wydaje się jej rozpoznawać. Nie krzyczy, nie gra. Po prostu próbuje kochać szczerze, a mimo to jest ignorowany. Kobiety mówią, że chcą prawdziwego mężczyzny, ale gdy taki się pojawia, nazywają go bez energii, bez tajemnicy. Problem nie leży w nim. Leży w świecie, który przyzwyczaił się mylić głębię z nudą, spokój z brakiem zainteresowania. Nie jest niewidzialny dlatego, że brakuje mu światła. Jest niewidzialny, ponieważ świeci na częstotliwościach, których płytkie oczy nie potrafią wychwycić. A kiedy to sobie uświadamia, nie czuje złości, czuje zmęczenie. Zmęczenie dawaniem wszystkiego i niebyciem widzianym. Mówieniem prawdy i byciem traktowanym jak pustka. Ale jest coś, czego nikt nie rozumie. Kiedy niewidzialny mężczyzna milknie, cała cywilizacja traci swoją oś. Ponieważ to od niego pochodzi fundament, stanowczość, cicha obecność, która wszystko podtrzymuje. On czuje tę samotność nie jako słabość, ale jako początek, ponieważ zanim zostanie zobaczony, musi nauczyć się widzieć samego siebie. Zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu będziesz wśród pierwszych osób, które otrzymają każdy nowy materiał, który opublikujemy. Żyjemy w erze sprzeczności. Nigdy tak wiele nie mówiło się o miłości i nigdy tak mało się nie kochało. Prosimy o więź, ale uciekamy przed wrażliwością. Mężczyźni już nie potrafią kochać. Kobiety często już nie potrafią podziwiać, a miłość stała się rywalizacją przebraną za uczucie. On boi się wyjść na słabego, ona boi się być ignorowana i tak dwa strachy próbują się kochać. To, co kiedyś było spotkaniem, stało się pojedynkiem. To, co było obecnością, stało się przedstawieniem. A miłość, która kiedyś była schronieniem, stała się polem minowym. Żyjemy wykalkulowanymi związkami, szybkimi obietnicami i jednorazowymi więziami. Ale za tą całą wolnością kryje się strach. Strach przed czuciem, strach przed oddaniem się, strach przed odrzuceniem. Problemem nie jest brak miłości, jest brak głębi. Ponieważ miłość wymaga zanurzenia, a dziś prawie nikt nie potrafi pływać głęboko. Przez wieki mężczyzna wiedział, kim jest. Opiekun, żywiciel, przewodnik. Jego wartość wynikała ze zdolności do budowania i podtrzymywania, ale świat się zmienił i wytrącił go z równowagi.
Dziś kroczy bez kierunku, rozdarty między tym, czego się od niego oczekuje, a tym, kim naprawdę jest. Mówi się, że mężczyzna powinien być wrażliwy i wyśmiewa się go, gdy płacze. Mówi się, że powinien przewodzić i krytykuje się go, gdy podejmuje decyzję. Mówi się, że powinien słuchać, ale nikt go nie słucha. Rezultatem jest mężczyzna zagubiony, obwiniający się za to, kim jest. Nauczył się milczeć nie z braku głosu, ale ze strachu przed byciem źle zrozumianym. Jego milczenie stało się obroną i więzieniem. On obserwuje, ale nie jest obserwowany. Oferuje, ale rzadko jest to przyjmowane. Stopniowo milczenie twardnieje. To, co było siłą, zamienia się w dystans. To, co było obecnością, zamienia się w apatię. Upadek męskiej roli zniszczył więcej niż wizerunek. Zniszczył zaufanie mężczyzny do samego siebie. A bez zaufania nie ma szacunku. Współczesna kobieta się zmieniła. Nauczyła się chodzić sama, decydować, nie zależeć od innych. Niesie ciężar niezależności z dumą i wyczerpaniem. Mężczyzna jednak utknął w przeszłości. Nadal wierzy, że władza zdobywa, a stabilność wystarcza. Ale ona nie chce stabilności, chce prawdy. Nie szuka bohatera, szuka obecności. Stary typ mężczyzny próbuje imponować, nowy typ kobiety chce czuć autentyczność. I to tu rodzi się przepaść. Zdając sobie sprawę, że już nie wiedzą, jak zdobywać, wielu mężczyzn staje się uległymi. Mylą zadowalanie z kochaniem, ale miłość bez szacunku to tylko strach przed odrzuceniem. Żadna kobieta nie podziwia mężczyzny, który kurczy się, by być akceptowanym. I żaden mężczyzna nie znajduje spokoju, próbując być tym, kim chce świat. Współczesna kobieta nie jest przeciwko mężczyźnie. Ona po prostu czeka, aż on się przebudzi. Aż porzuci zbroję i wróci do esencji, bycia kompletnym, świadomym i stanowczym. Bo w głębi duszy ona nie chce być zdominowana ani czczona. Chce znaleźć swoje odbicie w mężczyźnie, który zna samego siebie. Miłość stała się rynkiem, spojrzenia stały się kontraktami, uczucie stało się walutą. Żyjemy otoczeni emocjonalnymi witrynami, profile, filtry, maski. Nikt nie chce być, każdy chce stwarzać pozory. Kobiety chronią się przed rozczarowaniem, mężczyźni ukrywają strach, a pośrodku tego nikt już naprawdę się nie spotyka. Miłość stała się kalkulacją. Kto czuje mniej, wygrywa. Kto okazuje, przegrywa. Mężczyźni mierzą wartość tym, jak bardzo są pożądani. Kobiety mierzą bezpieczeństwo tym, jak bardzo są podziwiane. A miłość, która powinna leczyć, stała się porównywaniem. Ale kochać to poddać się. A dziś nikt nie chce się poddać. Wszyscy chcą kontroli.
Wrażliwość, która kiedyś łączyła, teraz przeraża. A miłość bez oddania umiera uduszona przez samoobronę. To, o czym świat zapomniał, jest proste. Kochać to oferować obecność, a obecności nie można sprzedać, można ją tylko poczuć. Możesz być otoczony ludźmi, a mimo to czuć się sam. Samotność współczesnego mężczyzny jest cicha, ale ciąży. To nie brak towarzystwa, to brak zrozumienia. To ciężar dźwigania wszystkiego bez możliwości, by się załamać. Od wczesnych lat uczono mężczyznę, że czucie to słabość. Przełknij łzy. Mężczyzna nie narzeka. I tak nauczył się ukrywać ból, strach i zmęczenie. Ale im bardziej milczy, tym dalej jest od samego siebie. Z czasem cisza staje się tożsamością. On słucha wszystkich, ale nikt nie słucha jego. Rozumie świat, ale świat nie rozumie jego. I to, co było siłą, zamienia się w pustkę. Samotność to nie kara, to wezwanie. Zmusza cię, byś przestał szukać aprobaty i spojrzał do wewnątrz. Bo dopiero gdy stajesz twarzą w twarz z własną otchłanią, odkrywasz, kim naprawdę jesteś. Samotność ujawnia, co zostało, gdy wszystko milknie. I to, co boli, to nie bycie samemu. To świadomość, jak bardzo zgubiłeś się, próbując zadowolić innych. Ale to w tej ciszy mężczyzna rodzi się na nowo. Ponieważ samotność, gdy zostaje przyjęta, przekształca się w obecność. Łatwo powiedzieć, kobiety się zmieniły. To zdanie najczęściej powtarzane przez zranionych, zmęczonych, nieufnych mężczyzn. Ale prawda jest taka, że kobiety się nie zmieniły, one się tylko przystosowały. Odbijają świat, który stworzyli mężczyźni, a głębiej odbijają stan wewnętrzny, w którym mężczyźni zdecydowali się zamieszkać. Kobieta testuje granice nie z okrucieństwa, ale by sprawdzić, czy po drugiej stronie jest obecność. Kiedy podnosi głos, kiedy prowokuje, kiedy się dystansuje, tak naprawdę pyta, czy ktoś tam jest, czy mogę zaufać temu mężczyźnie? Ponieważ energia kobieca jest lustrem męskiej, ona odpowiada, nie przewodzi, czuje, zanim pomyśli, dostrzega, zanim osądzi. A gdy czuje w mężczyźnie pustkę, wycofuje się. Nie z chłodu, ale z instynktu. Ponieważ kobiecość rozkwita tylko w obecności męskości. Możesz myśleć, że odeszła, bo znalazła kogoś lepszego, ale w większości przypadków po prostu zauważyła, że ciebie już tam nie było. Że zagubiłeś się w niepewności, wątpliwościach, grach, że przestałeś być kompletnym mężczyzną, którego kiedyś poczuła, a ona jak lustro tylko oddała tę nieobecność. Problemem nie jest ona. Jest to, jak bardzo odłączyłeś się od samego siebie. Kobieta czuje, kiedy mężczyzna stracił swoje centrum, kiedy żyje, próbując udowodnić wartość, zadowolić, wytłumaczyć. Czuje, kiedy jego energia nie płynie z jasności, ale z potrzeby.
I w tym momencie pożądanie umiera, ponieważ kobiecości nie przyciąga doskonałość, lecz prawda. Może wybaczyć błędy, ale nie toleruje fałszu. Ona nie potrzebuje bohatera. Potrzebuje kompletnego mężczyzny. Mężczyzny, który wie, co czuje, ale nie tonie w tym. Który wie, czego chce, ale nie narzuca. Który ma jasne granice, ale nie musi krzyczeć, by być usłyszanym. Taki mężczyzna staje się latarnią morską, a kobieta, gdy znajduje latarnię, nie testuje jej, ona jej ufa. Dlatego transformacja nie zaczyna się od próby zrozumienia kobiet, ale od spojrzenia we własne wewnętrzne lustro, od zadania sobie pytania, gdzie przestałem być mężczyzną, który inspiruje zaufanie? W którym momencie zamieniłem obecność na przedstawienie? Świadomy mężczyzna zdaje sobie sprawę, że każda kobieta, która rzuca mu wyzwanie, w jakiś sposób zaprasza go do wzrostu. Nie w sensie ugięcia się, ale w sensie scentrowania, powrotu do własnej osi. Przypomnienia sobie o cichej mocy, która istnieje, gdy mężczyzna jest całkowicie obecny w sobie. Kobieta nie jest problemem. Jest odbiciem twojego stanu wewnętrznego. A kiedy ty się zmieniasz, odbicie też się zmienia. Nie dlatego, że ona się przekształca, ale dlatego, że w obecności kompletnego mężczyzny ona wreszcie może się rozluźnić. I to tam zaczyna się prawdziwa miłość. Nie w grze, ale w spotkaniu. Nie w rywalizacji, ale w obecności. Nie w potrzebie, ale w prawdzie. Prawdziwa męskość to nie brutalna siła, to jasność. A ta jasność nie rodzi się z kontroli, lecz ze świadomości. Być mężczyzną w swojej najgłębszej formie to nie wznosić mury, by się chronić, lecz podtrzymywać własny grunt ze stanowczością i spokojem. Przez długi czas mężczyzna wierzył, że władza jest synonimem dominacji. Dominacji nad kobietą, nad otoczeniem, nad samym sobą. Ale władza zrodzona ze strachu jest zawsze krucha. Musi nieustannie udowadniać, że jest władzą. A w momencie, gdy musi być udowadniana, już przestała istnieć. Świadoma męskość nie próbuje niczego udowadniać. Ona po prostu jest. Kroczy z lekkością, ponieważ nie musi się usprawiedliwiać. To rodzaj obecności, która mówi nawet w milczeniu, ponieważ spójność stała się językiem. Świadomy mężczyzna mówi mniej, a obserwuje więcej. Nie dlatego, że jest obojętny, ale dlatego, że nauczył się, iż słowa tracą wartość, gdy nie są zgodne z postawą. On nie obiecuje, on dotrzymuje słowa, nie grozi. On decyduje, nie reaguje. On odpowiada. I to w tej subtelnej różnicy tkwi prawdziwa siła.
Siła nie polega na podnoszeniu tonu, lecz na utrzymaniu centrum, gdy wszystko wokół próbuje cię zdestabilizować. Siła to nie ślepy opór, to świadoma równowaga. To nie twardość, to stabilna obecność. Kiedy mężczyzna wraca do swojego centrum, przestaje szukać aprobaty i, nie zdając sobie z tego sprawy, wraca wraz z nim szacunek. Ponieważ ludzie, zwłaszcza kobiety, czują, kiedy mężczyzna jest zakotwiczony. Nie musi wymagać szacunku. On go inspiruje. Ta jasność uwalnia go od porównań, od lęków, od niewidzialnych wyścigów. Rozumie, że nie musi nikogo pokonać, by być kompletnym. Że bycie mężczyzną to nie rola do odegrania, ale energia do przypomnienia sobie. I w tym powrocie do esencji miłość przestaje być polem bitwy, bo nie ma już rywalizacji między przeciwnymi siłami, lecz taniec między kompletnymi obecnościami. Męskość i kobiecość przestają się atakować i zaczynają się rozpoznawać. Kobieta przestaje być niewidzialnym wrogiem. Mężczyzna przestaje być nieświadomym opresorem. I razem znów stają się czystymi lustrami, w których każde z nich widzi siebie bez strachu. Świadoma męskość to punkt, w którym mężczyzna rozumie, że dominować jest łatwo, ale rozumieć wymaga odwagi, że krzyczeć to instynkt, ale słuchać to dojrzałość. I że prawdziwa władza nie polega na byciu przerażającym, lecz na byciu godnym zaufania. Być świadomym mężczyzną to w końcu przypomnieć sobie, że prawdziwa siła to umiejętność bycia w pokoju bez potrzeby pokonywania kogokolwiek. Mężczyzna, który nie jest już sam, to ten, który w końcu nauczył się być samowystarczalnym. Ale być samowystarczalnym nie oznacza izolowania się, oznacza niegubienie się w poszukiwaniu kogoś. To mężczyzna, który patrzy w lustro i rozpoznaje własną obecność, który rozumie, że pokoju nie znajduje się w innych, lecz w ciszy, która przychodzi po zrozumieniu samego siebie. Nie szuka aprobaty, szuka zestrojenia, bo nauczył się, że bycie akceptowanym to mało, gdy można być zrozumianym. Ten mężczyzna nie gra, by wygrać. On żyje, by zrozumieć. Zrozumieć, co czuje, czego chce i co jest gotów podtrzymać. Jego życie przestało być sceną. Nie musi już udowadniać siły ani odgrywać pewności siebie. Porusza się z naturalnością i to ta naturalność czyni go magnetycznym. Nic w nim nie jest przesadzone. Jest prosty, stanowczy i prawdziwy. Ten nowy mężczyzna nie boi się wrażliwości. Wie, że pokazywanie tego, co czuje, nie czyni go słabym, lecz przybliża go do prawdy. Rozumie, że odwaga to nie brak strachu, lecz decyzja, by nie uciekać przed samym sobą. To mężczyzna, który nauczył się słuchać. Nie tylko słów, ale tego, co kryje się za ciszą. Nauczył się, że obecność jest potężniejsza niż jakakolwiek przemowa i że prawdziwy szacunek nie rodzi się z władzy, lecz z pogody ducha kogoś, kto zna siebie.
To mężczyzna, który potrafi być z kimś, nie unicestwiając siebie. Który potrafi oferować, nie gubiąc siebie, kochać, nie żebrząc, dzielić się, nie będąc zależnym. To typ mężczyzny, którego społeczeństwo próbuje wyśmiać, ponieważ nie może go kontrolować. Ten mężczyzna jest rzadkością i właśnie dlatego jest wolny. Nie kieruje nim walidacja z sieci społecznościowych, ani strach przed byciem zapomnianym. Żyje z celem, a świat czuje różnicę, gdy wchodzi do pokoju. Kobiety szanują go nie dlatego, że próbuje być doskonały, ale dlatego, że jest kompletny. Nie ma dysonansu między tym, co mówi, a tym, kim jest. I ta spójność czyni go nieodpartym. Nowy typ mężczyzny to nie bunt przeciwko przeszłości, to powrót do esencji, którą ukrył czas. To ponowne spotkanie z tym, co zawsze w nim było, zdolnością do podtrzymania miłości bez zatracenia się w tym procesie. A kiedy on to rozumie, samotność przestaje być karą i przekształca się w żyzną glebę, na której rodzi się obecność, którą świat i kobiety szanują najbardziej. Samotność to nie kara, to początek transformacji. Gdy hałas świata cichnie, to właśnie tam odkrywasz, kim naprawdę jesteś. Samotność jest lustrem prawdy, pokazuje, co zostaje, gdy kończy się aprobata. To święta przerwa między mężczyzną, którym byłeś, a mężczyzną, którym jeszcze możesz się stać. Ona nie niszczy, oczyszcza. Uczy cię rozróżniać, co jest warte pozostania. A kiedy się z nią godzisz, odkrywasz, że nic zewnętrznego nie jest w stanie wypełnić tego, co podtrzymuje tylko twoja obecność. Kiedy odnajdujesz pokój z samym sobą, ludzie nie wybierają cię z potrzeby, wybierają cię z szacunku. Ponieważ mężczyzna, który żyje w pokoju, nie wymaga, inspiruje, nie więzi, uwalnia. Samotność jest ostatecznie powrotem. To w niej współczesny mężczyzna przestaje być fragmentem i znów staje się kompletny.